Cześć, jestem pewien, że zdarzyła Ci się kiedyś taka sytuacja, że powiedziałeś takie wyrażenie: ach, chciałbym się czegoś nauczyć, chciałbym coś zrobić, ale nie mam czasu, albo gdybym tylko miał czas, to zająłbym się czymś tam. Wiele osób uczących się lub chcących nauczyć się języka angielskiego miewa podobne problemy. Wielu z uczących się języka angielskiego naprawdę chciałaby tego języka się nauczyć, ale najbardziej powszechną wymówką jest oczywiście brak czasu. Zacząłbym tego angielskiego się uczyć, ale nie mam czasu. Brzmi znajomo? Właśnie tym dzisiaj się zajmiemy. Pokażę Ci, że tak naprawdę masz czas, który możesz przeznaczyć na naukę języka angielskiego i to o wiele więcej niż myślisz. Właśnie o tym Ci dzisiaj opowiem, także zostań ze mną do końca. Zaczynajmy. Let's go! Najważniejsza sprawa, od której trzeba zacząć, to ustalenie, a w zasadzie uświadomienie sobie w pierwszej kolejności, ile czasu tak naprawdę marnujesz na różne, mówiąc wprost, głupoty, a czas ten mógłbyś przeznaczyć na naukę języka obcego, języka na przykład angielskiego. Pierwsza sprawa to uświadomić sobie, policzyć sobie, ile czasu marnujemy, na przykład korzystając bezcelowo z telefonu, z komputera, oglądając jakieś TikToki, jakieś rolki na Facebooku, na Instagramie, oglądając jakieś zupełnie losowe rzeczy na YouTubie. Policz dokładnie za każdym razem, gdy zorientujesz się, że bezcelowo przeglądasz swój telefon, przeglądasz komputer, ile czasu na to przeznaczyłeś, ile czasu na to zmarnowałeś. I nagle okaże się, że w ciągu dnia znajdzie się dodatkowe pół godziny, godzina, a nie, u niektórych nawet 2 godziny na naukę języka angielskiego. Od tego trzeba zacząć, bo musisz wiedzieć, że w nauce języka obcego ważna jest regularność. Wystarczy 15, 20, 30 minut dziennie, ale regularnej nauki, żeby odnieść sukces, żeby poczuć, zobaczyć efekty. Także zamiast marnować czas na oglądanie jakichś bezsensownych treści, w tym czasie ucz się języka obcego. Tak jak mówię, wystarczą krótkie 15-20 minutowe sesje. Możesz przeczytać jakiś jeden artykuł po angielsku, wypisać nowe, nieznane słowa z tego artykułu, je przetłumaczyć. Możesz napisać krótkiego maila, możesz na przykład odsłuchać jeden rozdział audiobooka, czy obejrzeć fragment, posłuchać fragment podcastu, cokolwiek. Ważne, żeby ten czas wykorzystać efektywnie, czyli tu mamy dwa w jednym. Raz, przestajesz marnować czas na głupoty, dwa, poświęcasz ten czas na naukę języka angielskiego, na coś bardzo produktywnego i bardzo, bardzo przydatnego.
Tutaj od razu trzeba też wspomnieć o efekcie kulminacji, który mówi o tym, że nawet takie małe, zdawać by się mogło niepozorne działania w długim czasie przynoszą ogromny efekt. Skupmy się na przykład na słownictwie. Wiele razy w swoich filmach mówię o tym, że słownictwo jest najważniejsze. I zobacz, jeżeli będziesz uczyć się 3 słówek dziennie, 3 słówka dziennie to jest naprawdę nic. Można się ich nauczyć w ciągu 5 minut. Nawet jeśli naprawdę jesteś mega zabiegany, 5 minut jesteś w stanie poświęcić na naukę tych słówek. I z jednej strony wydawać by się mogło, że co to jest 3 słówka. Ktoś może na to machnąć ręką, że 3 słówka mnie nie zbawią, ale codziennie 3 słówka, dzień po dniu przez tydzień, to już ponad 20, 21 słówek, tak? W ciągu miesiąca, a w ciągu roku nagle okazuje się, że ucząc się tylko 3 słówek dziennie, po roku znasz już ponad 1000 nowych słówek. To jest właśnie ten efekt małych kroczków, małych działań, które wykonywane regularnie przez długi czas dają duże, pokaźne efekty. I ważna jest ta regularność, bo nauczyć się 3 słówek to jest naprawdę bardzo prosta, szybka sprawa, więc z jednej strony jest to łatwe do zrobienia, ale z drugiej strony jest to łatwe też do niezrobienia. Łatwo jest machnąć ręką i powiedzieć, a 3 słówka, nie opłaca mi się nawet otwierać, nie wiem, zeszytu, książki, żeby tych słówek się nauczyć. I to jest właśnie wielki błąd. Małe, regularne kroczki. Oczywiście trzeba te słówka powtarzać, żeby ich nie zapomnieć. I tutaj wchodzą do gry różne aplikacje. Osobiście najbardziej polecam aplikację Anki, jak z niej dokładnie korzystać i jak wykorzystałem tę aplikację Anki do nauczenia się 1000 niemieckich słów w ciągu 3 miesięcy. O tym możesz obejrzeć tutaj. Wspomnę tylko, że Anki daje nam możliwość do regularnego powtarzania słownictwa, ale oczywiście jest dużo aplikacji do powtórki. Duolingo, możemy samemu robić stacjonarne, zwykłe papierowe fiszki, dzięki którymi będziemy powtarzać to słownictwo. Dzięki temu te 1000 słówek, które się nauczyliśmy, zostanie w naszej głowie. Kolejna sprawa to jest słuchanie języka angielskiego w tle. Mówiłem o tym, żeby zastąpić czas marnowany czasem produktywnym, czyli nauką języka angielskiego. W tym wypadku niejako zastąpiliśmy jedną czynność drugą, ale możemy też połączyć dwie czynności. Czynności, które nie wymagają od nas pełnego skupienia, takie jak zmywanie naczyń, rozwieszanie prania i tak dalej, Wtedy możemy słuchać angielskiego w postaci audiobooków, podcastów czy też muzyki. Dwa w jednym. I to jest bardzo skuteczna metoda, ponieważ okaże się, że w ciągu dnia mamy dosyć sporo takich czynności, które nie pochłaniają nas całkowicie i możemy połączyć przyjemne z pożytecznym, co w zgodzie z zasadą kulminacji da nam po długim czasie fenomenalne rezultaty. Kolejna sprawa, tutaj zwracam się zwłaszcza do fanów różnych filmów, seriali. Jeżeli oglądacie jakieś właśnie seriale na Netflixie czy na innych platformach, tam jest możliwość zmiany języka. Na Netflixie przynajmniej mamy bardzo dużo języków, możemy zmienić i napisy, ale także audio. Także jeżeli lubimy oglądać seriale, jesteśmy fanami jakiegoś serialu, no to możemy obejrzeć ten serial po angielsku. Połączymy przyjemne z pożytecznym. Oprócz tego możemy otaczać się językiem angielskim w dniu codziennym. Taką już klasyczną wskazówką jest chociażby zmiana języka w telefonie na angielski, czy też w laptopie. Możemy zacząć słuchać angielskiego radia, możemy też zacząć czytać prasę angielską. Dużo ludzi ogląda, śledzi jakieś stacje informacyjne. Możemy przejść na stacje anglojęzyczne. Chodzi o to, żeby otaczać się tym językiem angielskim, tak żeby pomimo braku czasu na takie świadome, ukierunkowane działanie, ten angielski wokół nas był. Kolejna sprawa to niemarnowanie czasu podczas dojeżdżania do szkoły, na uczelnię, do pracy. Właśnie wtedy możemy korzystać z aplikacji takich jak Anki. No oczywiście jak jedziemy samochodem, to nie, ale w autobusie jak najbardziej. Jeżeli jedziemy samochodem, to polecam audiobooki albo angielskie podcasty. Jeszcze jedna rzecz, jaką możesz zrobić, to dołączenie do różnych grup facebookowych, czy też na Discordzie, czy jakiekolwiek grupki, tylko że anglojęzycznych. Wiele ludzi siedzi właśnie na takich grupach tematycznych, na forach, piszą, wymieniają się poglądami w języku polskim. Dlaczego by nie zrobić tego w języku angielskim? Będzie to znakomita okazja, żeby poćwiczyć nasze pisanie albo nawet mówienie, jeżeli będziemy nagrywać na przykład wiadomości głosowe. Idealnym rozwiązaniem byłoby znalezienie jakiegoś partnera, który mówi po angielsku i z nim regularnie rozmawiać. Nawet jeśli nie mamy czasu, możemy nagrać wiadomość głosową, wysłać, odsłuchać, co nasz rozmówca ma do powiedzenia i na takiej zasadzie, gdy będziemy mieli chwilę w pracy, gdy będziemy mieli chwilę odpoczynku dla siebie, możemy takie głosówki, wiadomości głosowe nagrywać.
Postaraj się także używać języka angielskiego na co dzień, a przynajmniej myśleć w języku angielskim. Idziesz na zakupy, pomyśl po angielsku, co chcesz kupić. Chcesz zarezerwować, nie wiem, hotel, pokój hotelowy? Pomyśl w głowie, jak to by wyglądało po angielsku, jak rozmowa telefoniczna brzmiałaby po angielsku. Wyobrażaj sobie różne sytuacje, codzienne sytuacje, w których bierzesz udział, ale w języku angielskim. Jak w języku angielskim brzmiałaby rozmowa w danej sytuacji? Oczywiście również też możesz rozmawiać sam ze sobą, czy też myśleć po angielsku. Nie wiem, przygotowujesz śniadanie, mów do siebie po angielsku, co robisz, jaki masz plan dnia, co robiłeś wczoraj. Możesz mówić na głos, możesz mówić w myślach. Ważne, żeby jak najwięcej myśleć i mówić w języku angielskim. I ostatnia rzecz to integracja, połączenie nauki z naszym hobby. Jeżeli interesujesz się czymś, na przykład, nie wiem, motoryzacją, na pewno masz jakieś czasopisma, jakieś strony internetowe, youtuberów, których oglądasz. Zacznij szukać informacji na temat Twojego hobby po angielsku, czasopism angielskich, kanały na YouTubie po angielsku. Znowu, połączysz przyjemne z pożytecznym. Będzie to Twoje hobby, więc będziesz regularnie korzystać z tych treści. Poznasz także dużo nowego słownictwa z zakresu Twojego hobby. Jest to naprawdę świetny sposób na naukę, ponieważ i tak czy siak poświęcasz czas swojemu hobby w czasie wolnym, żeby się zrelaksować. Możesz do tego dołączyć naukę języka angielskiego. Wszystkie te dzisiejsze porady, które Ci dzisiaj przedstawiłem, sprawią, że mimo braku czasu na naukę języka angielskiego, będziesz w stanie tego języka się efektywnie uczyć. Podkreślę najważniejszą sprawę, czyli efekt kulminacji małymi kroczkami do sukcesu i regularna praca. Bardzo ważne jest także usunięcie elementów aktywności, które zabierają nam ten czas w taki bezmyślny, głupi sposób, czyli czynności po prostu bezsensowne, na które tracimy czas i zastąpienie je nauką języka angielskiego. Dzięki tym wszystkim krokom, wskazówkom naprawdę bardzo szybko zobaczysz progres. Koniecznie obejrzyj ten film o tym, jak nauczyłem się 1000 niemieckich słów w 3 miesiące. Zachęcam do oglądania innych filmów na kanale. Łapka w górę, subskrypcja. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!